Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, jak zawsze u siebie w domu, kochani, z takim zestawem zdrapkowym. Co ja tutaj znajdę, to nie wiem, ale się zaraz okaże. I mam tak, ekstra linię, koralowa, będę ją dotąd męczyć, aż z powrotem zacznie dawać wygrane. Rubinowa, szczęśliwa liczba, coś mnie trochę na liczby wzięło. Jest tak, 21, siódemeczka wiśniowa, trzynastka, szczęśliwa liczba jeszcze jedna, super 13, super 7 i na rozgrzewkę lotek. Także cały wkład to mamy 40, czekajcie, 10, 20, 30, 45 zł. Ale drapania będzie. Tak, żebym Was nie zanudziła, to sobie taki po prostu składzik wymyśliłam. Czekajcie, powiększymy. No i zaczniemy sobie od słonika. Trzymajcie kciuki, a ja drapię. Szukamy słonia. Numer 84 jest zdrapki. Zdrapki są mieszane. Część jest z żabki, a część jest z kolektury. Zobaczymy, co ja tutaj wynajdę w tych zdrapkach. Słonik się nie spisał. Do widzenia. No to teraz siódemeczka. Czy jeszcze kiedyś mi się trafi taka na 77 zł? Nie wiem. Zobaczymy. Szukamy czarnej albo czerwonej. Czerwona mnoży i numer zdrapki jest, kochani, 31. Nie będę wyczytywać. Patrzymy, co tutaj się kryje. No, nie w tej zdrapce. Na koniec jeszcze mnie rozdrażnili, bo dali szóstkę. Tak, żeby się zaśmiać. 71 numer. I trzymajcie kciuki za super trzynastkę. Szukamy trzynastki. <clears throat> Jest trzynastka. No, moja szczęśliwa, chociaż to. Sobie wybierałam zdrapek z cyferkami. I teraz szukam. Dobra, czekajcie, ja ją troszkę wyczyszczę. No i nie spodziewam się tu kokosów w tej trzynastce, ale byłoby miło. <laughs> Po kodzie kreskowym, dobra. No tak dali wygraną. 2 złote. No i dobra, jest na wymianę. Nie ma co narzekać. Czekajcie, bo ja już zapomniałam w tej trzynastce, gdzie oni te kontrolne pochowali. No ale dobra, jest 2 złote, nie będę jej całej obdrapywać. No to teraz szczęśliwa liczba z trzynastką też. Te przegrane odłożę sobie na bok. 37 numer zdrapki. Ja nie patrzyłam po numerach, tylko, kochani, wybierałam, żebyście widzieli wszystkie gry, wybierałam sobie cyferki ze zdrapek. O, teraz się mieszczę.
I szukamy tej trzynastki tutaj też. Patrzcie, co mi tu dali. I jest trzynastka, kochani. Bardzo ładnie. Nie będzie na pusto. Nie będę już przedłużać. 5 zł zwrotu. No i fajnie. C kontrolne na piątkę. No to dołącza do drugiej trzynastki, czyli trzynastki sprzyjają mi. Numer 41. Szukamy szczęśliwej liczby 21 teraz. Na premierce to najwięcej właśnie miałam tych 21. Najlepiej ta zdrapka właśnie się spisywała z tym numerem. O, już myślałam, ale nie. O, 20, patrzcie. Wszystko z zerami. O, i dwójka jeszcze, żeby mnie wkurzyć. 19. 31 dali. No, już po premierce już nie ma 21. Dobra, idzie do tej siódemki. Teraz bierzemy kolejną siódemkę, wiśniowe 7. Szukam siódemki w numerze 38. Wszystkie gry widać? Widać. Nie wiem, jak ja to zawsze ustawiam. Czy ja się kiedyś nauczę? To nie wiem. Dobrze nagrywać. Szukamy. Już nie gadam. Patrzymy wszyscy, gdzie ta siódemka jest. Oj, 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 oj. Ani na koniec nie dali. Nie ma siódemki. Idzie tam do 21. No to teraz rubinowa z numerem 28. Trzymajcie kciuki za cyfry wygrywające, albo żeby się tu jakiś rubin pojawił. Rubin mnoży razy 2. 37, 25, 8 i 22. No to zobaczymy, co oni mi tutaj zaraz dadzą. Proszę, zaczyna się od 23. Oczywiście. 9. <laughs> Ja już nie czytam. 6. W każdą stronę. 7 i 21. No, ale mają frajdę. Dwójka. 12. 35. 16. Nie mam z dziesiątkami. I na koniec 33. Wszystko tylko nie moje. Także odkładam, nawet nie drapię kontrolnych, bo nie ma mojej cyfry. I teraz się biorę za tą koralową. Łyknę sobie herbatki. 24 wzięłam przedostatnią z paczki. A czy dobrze zrobiłam, to się okaże.
I już drapię, a wy trzymajcie kciuki. Nie oddalam, będę Wam przesuwać. Będzie Wam lepiej widać. Od czego ja tu zaczynam? Piłka. Teraz już się patrzę w zdrapkę, będę Wam przesuwała. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo ścinać, ale światło musi się świecić. Nie ma wyjścia. Teraz co tu mam? Skrzynia. Tu widzę chatkę. Jest skrzynia. Trzymajcie kciuki za linię. Deska. Tu mam dwie w pierwszej. Widzę też dwie palmy i klapki. No to żeby tak rzucili to. Nie ma więcej. Dwie były tutaj. Klapki już dali, jakby mnie usłyszeli. To jeszcze teraz poproszę tę palmę. Nie ma więcej. Co następnego? Kokos. Czekajcie, bo ja się jej jeszcze nie przyjrzałam. Tu jest kokos. I jeszcze tutaj widzę jednego. Byłoby miło, jakby w końcu dała linię. Trójząb. I też jeden. Co tu dalej? Maska do pływania jest tutaj. Tu. I tu są jeszcze dwie na tym skosie. No może coś tu się ułoży. Zobaczymy. Cytrynka jest. Jak na razie ładnie odkrywają wszystko obok siebie w linii. Ale wiecie, co oni potrafią zrobić później? I zaraz jak wystrzelą, to rozrzucą. Perła. Tutaj. No i chyba tylko jedna perła jest w tej zdrapce. Tak jest. Teraz mam syrenkę. I gdzie ona jest? Tu na samym dole. Nie ma więcej. Ananas. No i już przestali dawać tu do linii. Widzicie? Mówiłam, że tak będzie. Tu jest ananas. Parasol. Albo zaskoczą na końcu i dorzucą ten symbol brakujący, albo będą już rozrzucać. Dwie parasolki były. Co następnego? Żółwik. Tu. Dajcie te shorty. Tu i jeszcze ananas się znalazł. Oczywiście. Ostatni rządek. Wiaderko. Nic już mi nie dają tutaj. Tu jest wiaderko. I jeszcze tu.
Nie będę im mówić, co bym chciała. Zobaczymy, co dadzą. Delfin. 1. Ośmiorniczka. No, rozrzucają już teraz konkretnie. Co następnego? Meduza. Tak myślałam po cichu o tej linii, ale dobra, nic nie mówię. Będziemy widzieć. Małpka. No i właśnie to się sprawdziło. Miałam szósty zmysł. Przeczuwałam, że coś tutaj budują. Jest linia, wreszcie się rozblokowała ta zdrapka. Tu jest jeszcze małpka. Zostały mi dwa symbole. Mogą coś dorzucić. Albo palmę, albo kraba. Albo, a motyla to już zapomnij. Albo shorty. No coś mogą dorzucić, ale jak będą chcieli. Sprawdzamy. Kraba mi dorzucili. Widzicie, jak ja mówię, że mam szósty zmysł? Na wróżkę pójdę. Dorzucili. Jest druga linia. No to teraz trzymajcie kciuki za shorty. Tylko jeszcze dodrapię kraba, bo się tak podjarałam, że wszystkich krabów nie wydrapałam. No to teraz shorty. Dawajcie. <laughs> Dali! <laughs> Dali! Mówiłam wam? Jak ja mam przeczucie, to mam w zdrapce. Nie ma, że boli. Jest 30 zł, kochani. Raz, dwa i trzy piękne linie. Wreszcie. Wreszcie się ze mną przeprosiła koralowa. Są trzy dyszki, kontrolne Q na 30 zł. Elegancko. To mi się podoba. Żeby ta dobra passa trwała. To idzie do tych trzynastek moich szczęśliwych. Później będziemy to liczyć, ale już jest fajnie. Już jest fajnie. Teraz trzymajcie kciuki za linię. Ostatnia zdrapka przed nami, bo linie się też ostatnio buntują, a nigdy tak nie było. Z czwórką wzięłam. Lecę z tym koksem. Po jednym od razu Wam mówię. Po jednym drapie. I zaczynam od monety. <clears throat> Bo to są takie te ciemne pola, że ja nawet w okularach słabo widzę. No, a jeszcze jest ciemno. Dobra, kochani, co tu mamy? Czapka. Trzymajcie kciuki za linię, żeby się jakaś ułożyła. O, patrzcie, co ja zrobiłam. Widzicie, jak ja widzę czapkę? Tu jest czapka. Dobra, parasola nie ma. No, tak właśnie widzę. Gwiazdka. Tu, na tych ciemnych polach. Tu jeszcze była czapka. I tu. Tak sobie szybko poleciałam na dół. Teraz szukam gwiazdki. Więcej gwiazdek nie ma. Korona. Korona jest. Na razie fajnie to się odkrywa. Ale cicho sza, bo zaraz mi tutaj popsują moje szyki. Jest jeszcze jakaś korona? Jest. Tu są dwie.
No i wszystko. Co następnego? Podkowa. No, oby przyniosła szczęście w tych liniach w końcu. Zawsze tyle miałam, a teraz ja nie wiem. Podkowa. Pamiętajcie, że... Co to ja zdrapałam? Parasol. Parasola jeszcze nie ma. Jakby się linia ułożyła, to krzyczcie głośno. Podkowa. Może usłyszę akurat. Trzymajcie kciuki. Podkowa. No i wszystko. Okulary. Mam. Przypominają, jak zwykle, ale w zdrapce nie, jedne są, jedne dali. Już miałam mówić, że nie ma wcale, dali jedne. Jest też słonik. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Jak mały słonik nic nie dał, to tutaj może będzie jakieś szczęście. Tu jest słonik. Dwa były. Dobra, co dalej? Księżyc. No to tak, na górze nie ma. Tu jest księżyc. Nie ma, nie ma. Jeden. Słabiutko. Popcorn. Już zaczynają mi zwalniać tempo. Popcornu brak. Co następnego? Tęcza. Tu jest tęcza. I tęczy trochę było. Także coś tutaj podrapię sobie. Tu jest jeszcze tęcza. Tyle. Kolejny kwiatuszek. Był tu jakiś kwiatek? Jest. Tutaj. Tutaj. No i tyle. Wszędzie słońca blokują. Ciekawe. Ciekawe, co to będzie. Leżak. Leżaki są tu. Tu jest jeszcze leżak. No i wszystkie. Kolejny symbol. Rolki. No to zobaczmy, czy rolki, kości są potrzebne. No właśnie. Rolki, rolki i jeszcze tutaj i tutaj są też. No i wszędzie widzicie co. O, o. Dobra, jedziemy dalej. Klapki. Brak. No niech mnie ta czwórka nie zawiedzie. Sakiewka. No już sobie o kościach mogę zapomnieć. No zobaczymy. Cicho. Sza. Tyle sakiewek. Motylek. Gdzieś tu chyba był. Jest. Tu jest motylek. Tu jest jeszcze jeden. No i wszystkie. Czekajcie. Dobra. Dalej. Cytryna. Sprawdźmy od dołu, ale ja tu widzę pełno arbuzów, ale cytryny ani jednej. Dobra, dalej. Lody dali. Tu są lody.
Teraz gdzie jeszcze? Jedne chyba tylko. Jedne. Klucze, wszystkie linie też ładnie blokują. Ptaszek, ptaszka brak. Nie ma. Dali mi ten parasol, bardzo dobrze. Tak właśnie liczyłam, żebym nie musiała pamiętać o tym symbolu. Złapał telefon ostrość, złapał. No to kochani, tak, ten jeden parasol, który wydrapałam, to był chyba tylko jeden, jedyny. No ale dobrze, bo już nie muszę o tym pamiętać. No to co dalej? Dali mi kluczyk. Może się otworzy ta zdrapka. Lecimy od dołu. Niech mi dadzą słońce. Tu jest kluczyk. Tu. I tu. Jeszcze jest parę symboli, także miejmy nadzieję, coś w tej drugiej grze kiepściutko się tam odkrywa. Arbuz. Arbuzów też było dużo. Tu. Tu. Wszędzie wiatrak. I słonko. Tyle arbuzów. Co dali? Dzwonek, dzwonka brak. Już teraz kombinują. Łódź. Tu jest łódź. Jeszcze tu. No coś trochę odkryli teraz. Wszędzie słonko. Łódź. Tu więcej nie ma. Dwa symbole do końca. Trzymajcie kciuki. Rower. Już kombinują. Rower. No to serce mi tylko zostaje. Wiatrak, kości blokują. Diament też robi kilka linii. Słońce absolutnie. Oj, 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 oj. No i tu jeszcze rower. A serce to też robi linię. No to zobaczmy, co oni dali. <laughs> Haha, tak czułam, że dadzą coś, czego nie ma, bo tu bym miała za dużo linii. Którykolwiek z tych symboli robi po kilka linii. Także no niestety dali biedronkę, biedronki brak. Dalej linię na bakier. Chyba zacznę brać numery takie, których nie lubię. 22 na przykład. I chyba tak zacznę robić. Dobra, kochani, już Wam mówię. Co to ja tutaj mam? Ekstra linie przegrały, rubinowa, wiśniowe 7, 21, mała siódemka i słoń. Ale na szczęście koralowa się przeprosiła i dała mi trzy piękne linie. Także mam 30 zł, kochani, w koralowej. Może teraz to troszkę Wam oddalę. O, w koralowej mam trzy dyszki. Trzecia, czwarta i piąta, tak jak przewidziałam, takie symbole mi dali i fajnie. To jest 30 zł. 5 zł dorzuca szczęśliwa trzynastka, 35 i dwójeczkę jeszcze mam też z trzynastki, czyli 37. 37, a ja miałam tu 45. Także nie jest źle, nie jest źle.
Jest fajnie. Kochani, króciutko było. Troszkę Was zagadałam teraz. No troszkę Was zagadałam, bo Wy wiecie, że ja lubię ze zdrapkami gadać jak drapię. Bo tak przynajmniej coś z tego wychodzi. Zostawcie po sobie jakiś ślad. Napiszcie mi coś miłego w komentarzu. Życzę Wam wszystkim dobrego dnia. Trzymam za Was mocno kciuki tak i widzimy się u mnie kolejnym razem jutro. Buziaczki kochani. Miejcie dobry dzień. Pa, pa.